Ja oczywiście jestem Paweł, standardowo witam was w kolejnym odcinku. Jest z nami Alex e, i <clears throat> będziemy kontynuować drogę przez miasto, tak jak mieliśmy napisane. Prawdopodobnie muszę iść w tym kierunku, gdzie byłem ustawiony, bo jak się cofnę, to oczywiście będzie zmiana mapy na poprzednią. <coughs> Oj, o Jezus, przepraszam. Normalnie coś mi cały czas ostatnio siedzi, siedzi takiego, że cały czas, cały, cały czas kicham, no ale dobra, nieważne. Idziemy sobie tędy jeszcze, tutaj nie byliśmy, z tego co wiem, więc pójdziemy sobie. Tutaj jakieś pralki stoją, nie wiadomo co tu się dzieje, czy tu w ogóle coś jest? Nie, tu jest yy, głazy jakieś, które nam nie pozwalają przejść i mamy przeciwnika. Ale przeciwników już niestety nie mogę bić Gravity Gunem, więc sobie lepiej wyciągnę coś innego. Ci do mnie strzelają za mną, ale w sumie dobra, skoro już, skoro już tak się bawimy, to giń. Ty, normalnie zaraz zginę przecież. Dobra, dostaliśmy nową broń przynajmniej. Nie wiem, co się dzieje, no.
Broke about fifty Combine regulations.
Cudownie, naprawdę. Nie interesują mnie prawa kombinatu, ani inne pierdolety. Zaraz coś tutaj wybuchnie, jak na sto procent. Jestem o tym przekonany.
Doors!
O właśnie. Nie mogę w ogóle... Nie wiem, co się dzieje. Nie mogę trafić żadnego przeciwnika. Widzicie, co się dzieje? Jak kompletnie nic nie mogę zrobić tutaj. Normalnie sobie zrobię zaraz. Alex nie żyje. No zajebiście, no. Naprawdę. Dziękuję. Idealnie się zaczyna, no. Nie dość, że nie mogę trafić ze shotguna za każdym razem, jak próbuję strzelić z niego, to jeszcze ty umierasz, kobieto. Weź ty się zastanów w ogóle. Nie ułatwiasz mi, mogę cię zabić, sam nie, nie mogę. A tędy nie przejdę oczywiście, zapomniałem o tym. Ale za to tutaj mamy przeciwników. Tutaj nikogo nie ma. Tutaj normalnie jest jeden, tutaj jest jeden. Tym razem może trafię we wszystkich, co chciałem trafić. Wszyscy?
Whew. I think we just broke about fifty.
Się uleczę, dopóki jeszcze tutaj nic nie wybucha. Ale coś mi się wydaje, że zaraz się to kompletnie zmieni. Dobra, idę stąd.
Get away from the doors!
Odsuń się od drzwi, co ty gadasz? Naprawdę? Jak wy to przeżyliście? Dobra. Ej, kurde, i znowu normalnie nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, myszka ogarnij downa. Mam za dużą, za, za duże sensitivity albo co? Tu mamy w ogóle broń. Tu jeszcze gdzieś karabin pulsacyjny powinniśmy dostać. O ile już go nie dostaliśmy, dostaliśmy, dobra. Okej, no to tutaj rozumiem, że więcej nie mogę mieć do niego amunicji. trzydzieści na sześćdziesiąt tylko. Tak, absolutnie tak. Dobra, to sobie rozwalmy te tutaj skrzynki, co są.
Czemu tak mało? Czemu tak mało amunicji dostajemy? Dlaczego? Gro! Dawajcie to. Widzicie, ominąłbym normalnie tutaj ee, amunicję do granatnika. Tu mamy jeszcze granat, którego nie podniosę. Tu się mogę uleczyć, ale się nie uleczę, bo już mam sto. Dobra, idziemy dalej w takim razie. Obstawiam, że tędy. O kurde. Cały czas schodzę z tym, z tym Gravity Gunem z przyzwyczajenia już, bo cały czas myślę, że kogoś nim zabiję za chwilę. Tam chyba nie przejdziemy. Coś mi się wydaje. Ale za to tutaj coś się dzieje. Tu mamy życie, tu też mamy życie, tu mamy normalnie baterię jeszcze. I jakiś garaż. Jesteśmy... O kurde, w dupę. Nie, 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 nie. Tak się nie bawimy. Co to jest? Amunicja. Ty normalnie... Żeście są niepoważni wszyscy. Jedna rak... O kurde, jedna rakieta wystarczyła, żeby to zniszczyć. Cudownie. Zajebiście. Fajnie by było jeszcze, jakby, jakby się dało rozwalić tego łażącego. No właśnie tego łażącego, tylko... Są tu jakieś beczki wybuchowe albo coś. Czy to już zdechło? Nie. Kurde, idź ode mnie! Ja pierdzielę, ty żeś niepoważny. Kurde, blokuje się na jakiś przy... nie wiadomo na czym. Wypierdzielaj, gościu, mam inne teraz sprawy. Zaraz zginę. O, zajebiście tak, no. Mhm. Mogę to normalnie działkiem wszystko rozpierdzielić? Giń! No tego już nie zabiję raczej. Tutaj są jeszcze beczki wybuchowe, chodź tu, gnoju. Dobra, zdechło, jest git, jest postęp. Oh. O. Trochę, trochę denerwujący etap znowu się zaczyna tutaj. Z tymi mrówko, lwami czy innym gównem, nie pamiętam jak to się zawsze nazywa. Gdzie są te dziury? Gdzie są te dziury cholerne? Zostawcie Alex w spokoju, bo was zniszczę. Tutaj gdzieś ta dziura była, właśnie, tutaj jest jedna. Fajnie jeszcze jakby to do tej dziury, o, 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 tak, tak, dokładnie. Tutaj jest kolejna. Zgniatacz pięć na piętnaście. Czy ja jeszcze gdzieś tutaj mogę coś zatkać, czy to już wszystko? Chyba to wszystko. Jeszcze te, te, jeszcze te latające skanery tutaj latają. Skąd to się bierze? Ty normalnie Alex na działku usiadła, tego się nie spodziewałem. Okej. Gdzie teraz?
From the rooftops.
Dobra, niech se chodzą tam, w dupie z nimi. Tak daleko są, to nam nic nie zrobią zbytnio, ale ja sobie tutaj chętnie pochodzę i pozbieram jeszcze jakieś rzeczy. Aczkolwiek chyba już żadnych nie dostanę, więc idziemy, ciśniemy sobie. Znowu, kurde mać, nie mogę trafić. Dobra, wy tam se strzelajcie, ja tu mam normalnie... Nie, nie chcę drabiny! Kurwa mać, co za głupia gra. Skąd? Skąd? Ty z nami jesteś? Czemu ty nie strzelasz? Pomógłbyś trochę. Mam na, na przykład tutaj jakiś normalnie... Nie mam, dobra.
Chciałem sprawdzić, czy mam yy, ten, jak to się kuszę, ale nie mam. Znowu chciałem powiedzieć łuk. Tu było, a tu była apteczka, dobra. Alex, gdzie ty jesteś? Chodź tutaj. Bo ewidentnie tędy musimy iść. Oczywiście kliknąłem, żeby mi się y, Gordon uleczył, ale on postanowił się do drabiny przykleić. No, standardowo. Dobra, idziemy sobie stąd. Tutaj było jakieś przejście. Taka muzyka, jakby jeszcze coś się miało zaraz wydarzyć. Ja cię widzę, ty sobie nie myśl, że... O nie, o nie! Nie! No, zajebiście, tak.
Vent crawling skills seem to be in high demand today, Gordon.
Tak, a ty też umiesz kanałami chodzić, ja jeszcze, ja, ja jeszcze się wrócę, żeby sobie życie podnieść, a ty sobie tu poczekaj. Gdzie to było? Tutaj. Jasne, jasne, próbujcie, nie, nie uda wam się to. sześćdziesiąt dziewięć, no idealnie. Mam wrażenie, że to musiało się wydarzyć, że tyle H P straciłem, żebym teraz mógł sześćdziesiąt dziewięć mieć. Okej, ale idziemy sobie kanałami. Czy ja tutaj gdzieś przejdę? Drabina do góry, ale bym chciał jeszcze zobaczyć, co tam się dzieje. O ile coś tu się dzieje. Mam nadzieję, że na marne tutaj nie idę. Że jak zejdę na dół, to wrócę, jak nie, no to... O kurde, w dupę. Ty, to się nie aktywowało? Dobrze, wiecie co? Jest w sumie dobrze, bo ja się wrócę, pójdę tą drabiną do góry. Gdzie to było? Tutaj. I zobaczę, co jest u góry. Najpierw. Później, później wejdę sobie tam, gdzie byłem. Okej. Dobrze, dobrze, tędy, tędy, tutaj, aha, to, to tylko to jest. O Boże, jeszcze tego nie podniosłem. Tak, Alex, już wróciłem i fajnie by było, jakbym... Ty, mogę to przestawić sobie tam, żebym mógł po tym wejść. Byle żeby nie ginąć, jeszcze raz wczytam sobie, bo... Wiecie co, ja naprawdę nie wiem, ja dzisiaj po prostu... To jest jakiś żart. Jeden wielki i zapomniałem o tej bombie. Odejdź, Alex, kurde. Jeszcze, czemu to... Zsuń się, kobieto. Czemu to przejście... Ona zniknęła. Czemu to przejście jest takie małe?
Your vent crawling skills seem to be...
Dobra, speedrun normalnie teraz. Idziemy sobie drabiną do góry. I tak miałem, miałem, miałem zamiar sobie to przyciągnąć, ale nie sądziłem, że spadnę na dół. Cześć.
Oh, back so soon.
Tak, już wróciłem. Teraz mnie zostaw w spokoju, bo idę, idę od ciebie sobie, już mnie, już mnie nie zobaczysz więcej.
Autentycznie ten epizod, mam wrażenie, że jest trudniejszy od samej gry. Samej gry podstawowej, Half-Life'a dwa. Czy ja tędy gdzieś przejdę nie umierając? Normalnie fajnie by było. Fajnie by było. Tam już nie wrócę. Tu są drzwi jakieś, których nie otworzę. Okej, okej. Spróbujmy sobie normalnie tutaj po tym wszystkim przejść i nie ginąc. O nie, o nie, o nie, o nie! Nie chcę się utopić! Jak ja mam stąd wyjść? Halo? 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 Tym? Tędy? Ej no. Pomocy? Help? Jak ja mam stąd wyjść? Co to za scam? Nie, naprawdę, ja nie wiem, co się dzieje. To jest, tak, to jest jakaś tragedia. Zabieram się za nagrywanie kolejnego odcinka i praktycznie wychodzi na to, że nie umiem przejść tej gry. To jest autentycznie za, za duży poziom trudności. Dobra, tu, tu, tu od razu. O nie, o nie, o nie, o nie. No tak. Napierdolą tych min wszędzie. Jak ja mam tu w ogóle się poruszać? To jest niemożliwe. Czemu, czemu tu jest tyle min? Kto tego tu nastawiał? Jaki jest tego cel? Komu to jest potrzebne? I po co, i skąd, i którędy, i umieram. Albo nie? Przeżyłem, ty. Ała. Proszę mnie zostawić w spokoju. Utkłem. Ty? Halo? Gro? Mam wrażenie, że właśnie się ses... Kiedyś to spadnie na dół, nie? Jakby ktoś nie wiedział, to winda mnie przygniotła i coś dziwnego się ze mną dzieje. Ja aktualnie nie klikam żadnego przycisku. Ale spróbujmy, może... Może jakoś, jakoś uda się stąd wydostać. Coś się dzieje. Gordon! Co to był za dźwięk? Gordon, psia krew. Ty, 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 wychodzimy stąd powoli. <gasps> Nie! Dobra, wiecie co? Nie jestem pewny, czy to tak miało wyglądać, ale ostatecznie przeżyliśmy. Jeszcze przy, by się przydało, jakbym dostał normalnie... O tak. Właśnie to słyszałem. O, mam amunicję do shotguna. Fajnie by było dostać życie. Dziękuję, właśnie o to chodziło. I teraz do góry, co? Do wentów. Nie wiem, gdzie, gdzie tędy przejdziemy, ale... Czekaj, co? To jest pod... Coś tutaj mi po prostu dzisiaj... Dzisiaj mi nie wychodzi w tej grze. Tutaj się coś wciąga. Spróbujmy sobie normalnie tutaj wejść. Tam byliśmy przed chwilą. Tutaj drabina była, okej.
Gdzie my teraz przejdziemy? Zdecydowanie chyba tutaj. Okej. Chodzenie po wentylacjach po prostu, to jest moja, moje ulubione zadanie. Zwłaszcza jak pod nami jest sto pięćdziesiąt tysięcy, jedno pomieszczenie ze sto pięćdziesięcioma tysięca, tysiącami min nafaszerowanych wszędzie byle... O, zajebiście, no tak, no, mhm. Cudownie. Ja już nie wiem, co ja mam mówić nawet w tym momencie. Mogę to rozwalić, żeby to spadło i aktywowało wszystko? Normalnie chyba mogę. Widzicie, tak to się robi. Jeszcze coś tu wybuchnie zaraz, bo słyszę, że się pali. Chyba wszystko, tam dalej nie przejdziemy. O Boże. Nie chcę tego. Fajnie, że możemy sobie to tak fajnie deaktywować tutaj. Że sobie to bierzemy i rozwalamy w dosłownie obojętnym miejscu. Zapraszam.
There you are. I thought you might have forgotten about me.
Kobieto, ty nie masz pojęcia, prze-, przez co ja przechodziłem przed chwilą. Dobra, idziemy dalej w takim razie. trzynaście minut odcinka dopiero, ja mam wrażenie, jakby to normalnie, nie wiem, pół dnia minęło. Co tam? He, oślepię cię normalnie. Dobra. Co tu się dzieje?
Behind you!
Ta, ta, fajnie. To ty sobie strzelaj do nich, ja sobie tutaj pozbieram wszystko, co się da, uleczę się, to zaraz wybuchnie, standardowo oczywiście.
Here we go again.
Trzeba się przygotować na kombinat. Ty, oni do nas beczki rzucają. Chcą nas zagazować. Chyba? Normalnie przypomina mi to pewną misję z Paydaya, że normalnie wejście było tu, schody były tam. A dużo to misję grałem, więc dlatego pamiętam ten układ. Dobra, tutaj nic nie ma, raczej tam nie przejdziemy, chyba że Alex postanowi to otworzyć jakimś cudem. Okej, jesteśmy w jakimś pomieszczeniu kombinatu. O, dobrze, o, o tym mówiłem właśnie. To chciałem mieć ostatnio. Bardzo by się to przydało, ale dopiero teraz to dostaliśmy, ten łuk tutaj, ten... Łuk, kusza, jeden ciul, wszyscy wiedzą, o co chodzi, dobra. Alex, gdzie dalej? Mam wrażenie, że to trzeba odpiąć. O tak, ładnie, ładnie. I co dalej? Gdzie teraz? Czy tam się otworzyło to przejście tutaj, co było? Zablokowane dokładnie tak. Idziemy tędy. O, i tu jest wyjście na zewnątrz. The fuck. Normalnie sobie tutaj wezmę naszą kuszę i się nią pobawię.
Okej. A ty jak wyjdziesz? He, nie wyjdziesz. Oj, Alex, Alex. Co my z tobą mamy? Mogę tu wejść, mogę tu wejść, dobra. Spróbujmy sobie jakoś tutaj przeżyć, chociaż widzę, że to już jest niemożliwe. I proszę do nas, do naszych kolegów tutaj nie strzelać, co? Stacjonar, okej.
Wait for me!
Zaczekaj na mnie. O, normalnie mamy naszą drużynę z powrotem. Kom- kombinat. Ty żeś teraz odwalił, o gościu, gościu, naprawdę rakietnicę na jednego marnować to nie jest, to nie jest efektywne wykorzystanie amunicji. Kto cię uczył, kto cię szkolił? Bo na pewno, na pewno nie był to y, gościu, który był kompetentny. Znowu słyszę... No tak. Oczywiście. Zgiń! Ty też? Jeszcze ktoś? Nie. Dobra, to teraz mogę sobie to zabrać. Tutaj mogę sobie podnosić, po, podnieść broń po nich i teraz gdzie, którędy my mamy się przedostać? Cofnij się.
Hey, over here!
Cześć. Co tam? No.
What are you still doing here? Everyone should clear out of the city.
The Combine's not making it easy. We're trying to get enough people together to force our way through to the train station. People are meeting up in a safe house nearby.
Can you take us there?
You bet. Let's go. This way.
Dobrze. W takim razie idziemy sobie za naszym kolegą, którego spotkaliśmy przed chwilą i absolutnie... Yy... W sumie, dobra, nieważne. Idźmy po prostu za nim i zobaczmy, gdzie on nas zaprowadzi. Ja miałem w międzyczasie sobie pozbieram wszystkie skrzynki, wszystkie skrzynki, jakie, yy, jakie znajdę po drodze. Dobra. Otwieraj.
Hey, it's me. Open the door.
What's the password?
I'm not even gonna tell you to shut up.
Come on in.
Previously,
No kobieta zauważyła, że jest Gordon Freeman, jeszcze się pyta o hasło, no to...
embryonic development were selectively prevented from forming.
You're Kleiner's daughter, right?
Uh, no. My dad's Odessa Cubbage.
This is no longer the case. For those so inclined, now would
Córką Kleinera, no.
procreation. Which is to say, in layman's terms, you should give serious consideration to doing your part for the revival of the species. We must make the most of the time we have, as it is by no means certain how much
Znaczy powiem, bardzo ciekawy program telewizyjny oglądacie, naprawdę.
attempt to restore their dominion, as they certainly.
Też bym chciał, ale muszę iść niestety dalej ratować świat.
This is, in fact, the first opportunity we have had to speak openly Of the baleful influence of the Combine, there is much
No, ciekawa skrytka, ciekawa, naprawdę, nie powiem. Dobrze, idziemy do góry, niczym w pierwszym, znaczy w Half-Life dwa zwykłym, na początku gry. Gdzie my tędy dojdziemy? Tutaj normalnie się coś nam na łeb zawaliło. Tutaj jest kolejna lambda. Czy ja tędy gdzieś przedostanę się? Chyba nie, ale widzę tutaj lambdę. Ja niekoniecznie wiem, co z tym mogę zrobić. Nie wiem, tutaj coś? Nie. Lambda. Alyx, pomóż. O Boże. A jeszcze tego brakowało. Ty żyjesz? Żyjesz. Oczywiście, że żyjesz. Właśnie zmarnowałem trzy granaty na to, żeby zabić dwa zombie, które i tak by można było zabić w inny sposób. Idealnie po prostu. Cudownie. Alyx, przesuń się. Alyx, przesuń się. To się zawali. No tak myślałem. Prosto oczywiście w zombie wszystkie, jakie tylko istnieją. Dobra, weźcie mnie, zostawcie. Giń. Giń. Ty też i ty też. Okej, dobra. Należałoby się stąd wydostać, więc sobie tą szafę weźmy. To sobie rozwalmy i wracamy z powrotem do Alyx. Gdzie tu się idzie? Tutaj? No ewidentnie tutaj. Tutaj się kolejne zaraz coś zawali, mam wrażenie.
at any time in the past decade.
Between you and me, I don't trust those border units.
We have made, in secret, several technological advances which we will do our best to deploy in advance of the
I blame Black Mesa.
So much for better living through science.
Combine's return. We continue to diligently assemble and train a new generation of scientists
Doctor Kleiner says we can mate now. Not that I needed his permission.
What idiot put Kleiner in charge?
and technicians. For what the Combine fear the most,
<laughs> No ciekawych rzeczy tutaj możemy się dowiedzieć, na przykład, że e, chyba
our intellect, our ability to respond
wszyscy są doktorami, tylko nie ja. No, no nie wiem, nie wiem. Alyx na przykład nie jest doktorem. Chyba. Chyba że przed nami coś ukrywa. Mogę sobie to wziąć, żeby nie spaść. W sumie niepotrzebne mi to jest. O siema. Wyjmij granata. O ty kurde. Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Ty, ale tego granata miałeś wyjąć wcześniej. A nie teraz. Dobra. Spróbujmy sobie normalnie przejść do góry, nie ginąc ani razu więcej. Tutaj nic nie ma, tutaj...
Gordon!
O, któż to jest? Mietek, chodź, otwórz drzwi.
How the hell did you get out of the Citadel?
We're not exactly sure. All I know is the Vortex had something to do with it.
No, pociągiem.
But what about you, Barney?
I'm doing okay, just going crazy trying to...
They found us!
Aw, hell, Gordon! Were you followed again?
We stole something from the Citadel on our way in.
A, że to moja wina. No okej.
I don't know what it is yet, but it's important enough that they've been hounding us the whole way here.
Okay.
Well, I...
Zaraz wam się podłoga spali, nie żeby coś.
You You guys know about the evacuation trains, right?
Yeah.
Yeah, well, we've been planning to make a push on the train station. Now it looks like we're gonna have to cut a path through every chicken shit Metrocop who's having second thoughts about defending City seventeen.
If Gordon and I took a separate route, we could draw the Combine away from you. That'd give you a chance to get the trains filled up before we get there.
Really? Well, if you say so. Now, come here, look over here.
Właściwie to mam nadzieję, że,
This bridge over the rooftops is a safe path to the station.
że dźwięk się dobrze nagrywa, bo ostatnio coś było nie tak w tym trzecim odcinku.
All right, everyone has been waiting. We'll meet you there.
Sounds good. Let's go.
Hey, Gordon, before you go, I was getting tired of carrying this around.
O, w końcu.
I don't have many more of these, so try not to lose this one, okay? Go on across, Gordon. She's waiting for you.
Dziękuję bardzo. W końcu, w końcu dostaliśmy łom.
Dog, you. At the station!
Tak, do zobaczenia na stacji, mam nadzieję. Oj, Alex, Alex, same problemy z tobą. Yy, tak jak mówiłem, mam nadzieję, że mi się dobrze dźwięk z gry nagrywa, bo ostatnio sami słyszeliście, coś było nie tak. Eee, I musiałem grę przyciszyć, żeby po prostu, żebyście pierdolca nie dostali od tego, bo w sumie jak to oglądałem i słuchałem tego, to co się tu dzieje? To no nieciekawie to brzmiało. Nieciekawie, naprawdę. Eee, ale nie wiem, nie wiem z czego to wynikło i mam nadzieję, że już tego nie będzie. I mam nadzieję, że jak to mówię, to tego nie ma w tym odcinku, bo w sumie nie słyszałem jeszcze, żeby coś tutaj... Kurde mać, zostawcie mnie w spokoju! O, zajebiście. O nie, nie. Alex, idź stąd! Chcesz mnie zabić, ty chcesz mnie zabić. Normalnie jesteś niepoważna. Suń dupę, suń się, suń się, powiedziałem. Przesuń się. Przesuń się. Dziękuję. Tu był jeszcze jeden. Aha, on, on zginął razem ze swoim kolegą w misji samobójczej. Dobrze, czy mogę to normalnie tutaj sobie wziąć, opuścić na dół? Mogę, okej. Wy sobie strzelajcie, ja się schowam, przejdźcie sobie spokojnie, okej, nieważne. Zajebisty, taktyczny granat. Alex, chodź tu w dupie z nimi. Czy my jesteśmy w jakimś szpitalu aktualnie? Mogę to odsunąć, czy tak niezbyt? Przesuń się, kobieto, czemu ty cały czas to samo robisz? Blokujesz tylko. Dobrze. Zapiszę sobie tutaj. Bo coś czuję, że może się stać ciekawie za chwilę. Albo właściwie, dobra. Zrobi, zrobimy tak. Nie mogę po prostu się dzisiaj wysłowić też. Zrobimy tak, że na tym, na tym etapie sobie ten odcinek zakończymy. Ja sobie zobaczę jeszcze, czy to się wszystko ładnie tutaj nagrało. Czy dźwięk z gry też jest. Mam nadzieję, że tak, bo jak nie, to się wnerwię i będę musiał to naprawiać, a yy, nie chcę, nie chce mi się, chcę sobie usiąść po prostu i nagrać kilka odcinków. Więc tak, yy, to był czwarty odcinek, jutro będzie piąty o godzinie szesnastej standardowo, tak jak zawsze.
Zapraszam was na Discorda, link jest w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, co tam chcecie. Ja się już z wami, z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.